Jest.
Kapitan Stone Dirt has arrived, fuck! God damn it, co to jest? Dobra, zwracam honor. Cześć, z tej strony Kurczak, jest dziś ze mną Paweł i przyszli piraci.
Oje.
My tu sobie kopiemy adamantyt, grzecznie, niegrzecznie, bo to łatwe rzeczy nie są. A tu nas piraci atakują jeszcze i nie mamy na tyle adamantytu, żeby sobie zbroję zrobić co najmniej nawet. A bez tego to ciężko nam tu będzie. Paweł has joined, siema. Okej, dobra. No tutaj nie wiem w ogóle, no. Nie ma tego. No i tyle bym powiedział, no.
Znowu się mi komputer zwiesił?
Mi coś tak nieprzyjemnie zacina. Co ja mam z wami zrobić? Ja będę do nich strzelał. Paweł has left, zaraz go wywali. Dobra, chyba mini shark tutaj będzie jakiś w miarę pomocny. Nagrywam tego eventa, bo tak, bo piraci. Golden Bed. Może coś fajnego z nich wydropić, z tego co wiem. Przesuń się, kurczak, jakoś wygodnie, no. Niech tu wpadają do nas lepiej. Patrzcie, jak się zachowują NPC-ty, jak posrani.
Bo są posrani.
No może. Chwila. Ja sobie muszę świnkę tutaj otworzyć. Stakować, żeby mi pieniądzów nie ukradli. No ja nie wiem, czy mam ich bić w ogóle. Nie mamy takich rzeczy, które moglibyśmy bić. Jak sobie patrzyłem te odcinki, na których nie było eksperta, czyli te wcześniejsze, to to wszystko nam tak ładnie szło, że ja biłem sobie z tego, z Muramasy chyba, czy tam nie wiem, z czegoś. I mogłem mieć zbroję na hard modzie z tego Moltena i zadawali mi po 25, a teraz mam taką zbroję, zadają mi po 100, po 200 nawet. Więc fajnie nie jest. Paweł, co się dzieje? Dasz radę wejść?
No, w tej chwili nie.
A przydałby się, bo Paweł ma teraz jojo, to takie fajne jojo i różne rzeczy na tym jojo i mocne rzeczy mógłby z nimi robić. Mógłby rozwalić ich po prostu tutaj. Bo to dodał sobie te akcesoria, zrobił sobie najlepsze akcesoria do jojów i sobie jojo, jojo, jojo.
Tak. No i jo, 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 jo.
Czas detektyw Nerby. No to się cieszę bardzo.
Wykryłeś?
Co?
Wykryłeś?
Nie, ja jestem w domku i te chesty, które my postawiliśmy, tak samo wykrywa. To powinni zmienić jakoś może. Kamerka jest krzywo chyba. Dobra. Tak chuja widać. No nie wiem, czy mam ich bić w ogóle, no przecież to jest przesrane. 5%, chwila, może jakieś granaty?
Nie wiem. Nie tak. No już granatami lepiej to idzie, ale mozolnie nadal. Patrzcie, ile trzeba w pirata wsadzić granatów, żeby wybuchł. Te są jakieś silne. No i czytałem też, że na goblińskiej inwazji dropi coś, co ja bym bardzo chciał.
Allah Akbar.
Coś dla Throwera. Wow, jak one szarżują w ogóle, stary. Przyszedł pirat pierwszy, ten taki co strzela, wiesz, armaty. Muszę go rozwalić szybko. Paweł, pomóż mi.
Zmieniali coś w tym?
Ej, on mnie przestrzelił przez ścianę, stary. Czemu ja się respię tu znowu, jak ja chciałem się respić tam? Dobra, to co przede wszystkim co muszę zmienić, to respa. Jak mi się uda. Ten koleś do mnie strzela przez ściany. Nie wiem jakim cudem.
O, za cheater.
Nie, heal. Cześć Paweł, pomóż mi. Zabij ich swoim jojo. Dobra. Paweł rozwala już jojami. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Dobra, tego pirata z tej strony byśmy chcieli zabić. Ile on ma HP? No 6000, mało. Troszkę mimików pozabijałem, spoko.
Ja pierdzielę, ile tego tu jest.
Wow, dobra, 15%, no jakoś to leci. A ich tam coś zabije. Aha, to driada ich chyba ciśnie. Patrz, oni tamtędy idą, dostają damage. Papuga przyleciała. Co robiła papuga? 2000 HP ma.
Nie wiem.
Boże, patrz, jak my go długo bijemy. On ma już połowę HP. Przesrani są. Żadnego dropu z nich nie widzę na razie. Ale przyjdzie przynajmniej pirat, nie? I będzie achievement. A patrz, oni poobijani przychodzą.
Catch.
Fajno. Tu, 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 tu. No w sumie to będzie bardzo ciekawy odcinek, gdzie stoimy w miejscu i zabijamy sobie stworki. Myślę, że wam się spodoba. Dobra, dostałem golda od niego dużo. Nasz kapitan jeszcze stoi. Coś ciekawego tu się dzieje? Nie, oj, ale cholera, golda leci niesamowicie dużo. Chyba że to mój gold, którego jakoś nie schowałem, ale... A nie sądzę. Dobra, zabiłem kapitana, nic nie dropło.
Ura.
Dupa. Aj. O, Paweł w ogóle. Ej, jolo!
No jolo.
A, i mamy skrzydła, właśnie. Powiemy wam wszystko zaraz po tej inwazji, bo pozmieniało się troszkę rzeczy, bo gramy, gramy i gramy, żeby wam ten adamantyt wykopać.
O. Albo możemy mówić w trakcie.
W sumie racja, tylko że chciałem pokazać niektóre rzeczy tutaj. No to tak, mamy te skrzydła. Tu coś mi się udało zrobić? Nie, skończyły mi się kości do strzelania. Mamy kilofy z adamant, znaczy z tego. No różowe, śmieszne orychalcjumy. Ja tu wylecę coś, zobaczę, czy coś się jeszcze tu zmieniło. Chyba nie. Coś przycina nieprzyjemnie. Coś mi się kojarzy, że tu gdzieś mieliśmy. Jakieś rzeczy poznajdowaliśmy dla Zgredzia i tak dalej, które nam podropiło tego.
No i jak stan wygląda? Mamy, o, tyle, super. Musimy nad zbroją, czy nie zrobić przypadkiem zbroi właśnie do tego, do Paladynum dla Pawła. Żeby sobie mógł żyć. I ma już full HP Paweł. No i byliśmy w jaskiniach i kopiemy ogólnie.
No.
Chyba coś tam jeszcze było, ale nie wiem co. Nie mam pojęcia, nie pamiętam tego. Wyspę mi się udało znaleźć i tam była podkowa jeszcze chwila, mapka. No i patrzcie, jak tutaj zrobiłem elewator. W ogóle moby nas zabijają, nie da się dojść do piekła. Wiadomo, w piekle jest więcej adamantytu. Okej, dostałem baner piracki, ja go gdzieś powieszę tu szybko, żeby więcej damage'a im zadawać. O, pirat przyszedł duży. Po prostu te moby są za mocne, no ja nie wiem, jak oni to zrobili, to jest takie dosyć niezbalansowane, bo my im zadajemy gówno, a oni nam zadają wszystko.
No bo to w końcu ekspert, nie?
No ekspert, ale bez przesady, że wiesz, ty im nic nie robisz, oni ci robią 3 razy więcej. Trochę słabe to jest. Dobra, 60% już przeżyliśmy. Tylko żeby jakiś fajny drop był, a ja dostałem łóżko i nic. Szafki dostajemy, ale super, złote szafki mamy.
Nic.
Już goblińska inwazja jest bardziej worth it.
Jej.
Tu, co to za ubranie dostałem? Bukakę tunika. Okej, bukakę, fajnie, mogę sobie bukakę zrobię. Nie wiem, o co chodzi. Never mind. Dobra, no lejemy ich. Może jakiś fajny boss przyleci czy coś, jak będzie, nie wiem, 90%, 100%.
Ale
Podobno miały być jakieś nowe mechaniki czy tam coś, nie wiem. Jak na razie to gówno nowego widzę.
jak gówno widzisz, to i tak dobrze.
Okej, dostałem złoty zegar. Super. A jest taki zegar, którym możemy zmieniać czas, na przykład z nocy na dzień i tak dalej. Boże, przecież nic im nie robię, no. Dzidami ich nie sięgam, a dzidy im gówno robią tak samo. No to wystarczy mini szarkiem bić. Ty masz te joja, cwaniaku jeden. Boże, tam papug siedzi.
No.
Może te papugi jakoś da się złapać czy coś?
Ale mam syfu w ekwipunku, jak tam chodziłem i pozbierałem.
No. Szafeczki nam bardzo potrzebne. Patrzcie, jak te joja jego nawalają w ogóle. Way, way.
Way, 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 panie.
No mocne to jest.
Mocne, mocne.
Ja muszę jakoś poczekać na to.
Tylko myślałem, że więcej będzie jakichś rzeczy, że układania, że większe jakieś kombinacje można z tymi jojami robić.
Tymi jojami, no. No ale cóż, okroili to troszkę. No ale patrz, wcześniej dropił jakieś miecze z tego, jakieś te pieniądze inne.
Golden Piano, Golden Larva. Proszę, proszę.
No, tak to kupa dropi troszkę teraz.
Co ty masz? Złote pianino, złotą sofę.
No super, no to tak mi bardzo pomoże w rozgrywce.
Mam 4 tuniki jakieś piratów.
O! Bukakę tunika to się nazywa. O, przyszedł pirat jeszcze. Ale dobra, zgradzio to rozkminił, to z tym. Tu, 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 tu. No i tego pirata będziemy bić jeszcze tak pół godziny mniej więcej. Może go porzucam moimi grenade'ami, których nie wiem, gdzie są. Chwila. Sam siebie też ranię stąd niestety.
Ej!
Nie, ciebie nie ranię, siebie. Myślałem, że z tej odległości już nie będę siebie ranił. Dobra, możemy się stąd tak porzucać trochę. W sumie ja też mogę stać stąd i rzucać granatami, nie?
No.
Grać rozkminił. Dobra, mamy go. Nieco szybciej dzięki magicznemu trickowi. Tak. Okej, ja lecę teraz z tamtej strony. Chociaż...
No.
Co? <laughs> Jej, pokonani! Nic z tego nie mamy.
Ojej. Zrobiła mi właśnie ta klasa, ten miecz taki piracki, ten wiesz.
Co takiego? O, to spoko. I co, jakiś mocniejszy jest?
Jest strong man i 66 damage'a.
No, tak średnio bym powiedział. Dobra, musimy ich dobić teraz. Ja większych szans na to nie mam, więc muszę po prostu z tobą chodzić.
A. Że jest mocniejszy od legendarnego tego miecza.
No to dobrze.
Wall of Flesha.
Szczególnie ten miecz Wall of Flesha nie jest jakiś najlepszy. No jedź, karetko, jedź. Dobra, musimy ich dobić, Paweł, żeby wszystko było już cacy, cacy glacy.
Wow, złote drzwi. Statek tu jest.
Ło. O, bo co jest?
Tak, po tej stronie.
Co jest?
Statek.
O lulu. Nie mogę się do siebie teleportować.
I wyrzuca ze siebie.
Statek, lolololo.
Ale
Dobra, coś ciekawego, hura.
jest.
Kapitan Stone has arrived, fuck. God damn it, co to jest? Dobra, zwracam honor. Ale mnie zabijają mocno.
Ile ci bije?
A bo to te działa trzeba rozwalić, czy coś takiego.
No.
Ja to się bufnę może. Aha, nie mam w ogóle potionów na bufowanie się.
Dobra, no ale może go rozwalimy. Przynajmniej postarajmy się nie umrzeć w tym samym momencie. Mamy tax kolektora jeszcze, o którym nie wspomniałem wcześniej, bo zapomniałem o nim, ale wiedziałem, że coś trzeba jeszcze. A widzicie, taki jestem mądry. No i właśnie tego tax kolektora tam sobie mamy i czasem on daje nam pieniądze, bo jego trzeba znaleźć w piekle i dać mu Purification Powder. I wtedy on jest naszym NPC-tem i za każdego NPC-ta naszego pobiera podatek i co jakiś czas tam można odebrać sobie ten podatek.
Twarz.
I jest fajnie. Jak ja przelatuję przez jego żagle, to nic mi się nie dzieje, więc to chyba tylko te działa coś robią. No i plus zrzucanie tego.
No, takie mam wrażenie.
Ciekawe, czy to jest tylko na ekspercie, czy nie. Ale dobra, zwracam honor, naprawdę. Statek mnie zaskoczył. Chociaż widziałem go na trailerach, ale nie wiedziałem, jak go przyzwać tak naprawdę. Nie skojarzyłem go z piratami za bardzo.
Jakieś zapomniałem o tym. Ojej, joja.
Boże, to twoje joja to jest po prostu game break teraz.
O. Czekam i tak na Terrarian, tak się to nazywało?
No, Terrarium to jest najlepszy jojo. O, wychiluj się, Paweł.
Nie mogę?
Aha, dobra.
O, teraz mogę.
To uważaj, żebyś nie umarł, bo...
Jezu, wychilowałem się i właśnie ten zadał. Z powrotem.
Ty penisie, dobra, to jego przednie działo zaraz padło.
Jedno działo zaraz padnie.
No właśnie, miałeś to powiedzieć. <laughs>
Ajajajajaj.
O! Mamy je. Pierwsze działo padło.
Ty to możesz skoczę do pielęgniarki.
Leć, leć, leć. On jest chyba sfokusowany na ciebie i on poleci za tobą, możliwe. Tak, poleciał za tobą. Żeby jej nie zabił, tylko bo wtedy będzie szkoda, wiesz. Tego, że mieliśmy ją jakby do healowania i jej nie mamy już. Zrzuca tych piratów jeszcze ze strony.
Tylko że on nie może przelecieć przez ścianę. Czemu się na mnie sfokusował?
No dobrze. Nie wiem, bo ty go pierwszy zaatakowałeś chyba.
No.
Ja mu w sumie gówno robię, więc to też jest jakiś powód. Ja mu zadaję po 3. Dobra, mamy dwa działa rozwalone.
I wchodzi po 40, po 30.
Właśnie widzę, że to twoje wchodzi jakoś.
To jest najlepsze, że ja nie wiem, ile to ma życie i to jest wkurzające.
Dobra, może ja lepiej dzidami będę rzucał w niego. Coś tych dzid jeszcze tam mam. No właśnie musiałbyś najechać na te działa, żeby widzieć jego życie chyba, nie?
Nie, nie da się najechać na nie.
Tak? A.
To pokazało, ile mają życia.
Ciekawe, czy on ma jeszcze jakąś fazę dodatkową. Trzeba mnie ta piratka.
Jeszcze jedno działko? Pewnie ma, bo takie zwykłe działa by były i tyle.
Znaczy wiesz, pokonaliśmy już piracką inwazję, więc może to nie jest... O kurde, te piraci mnie jeszcze zabiją. Dobra, zginę zaraz.
To pielęgniarka.
Wiem. Gdzie ona jest? No, <laughs> spaliło mnie coś. Paweł daje radę.
O fuck.
No nie, ej, nie mówcie, że ucieknie. Dobra, ja go widzę jeszcze tutaj.
Na razie się zbudził na ścianie.
No dobra, widzę go, widzę.
Może on próbuje uciec w lewo, a że ściana go blokuje.
Może i tak jest.
Może, ale ja już jestem. Dobra, wychiluj się, Paweł.
Gdzie ona jest? Polazła sobie.
Tak! Gdzie moje granaty? Cholera jasna, zabiję ich. Dobra, stoi ten statek, więc nie mam problemu większego.
Mam wrażenie, że on po prostu próbował uciec ten statek.
No to w dobrym miejscu i na dobrej wysokości mamy dom.
Zabiłem go.
Rozwaliłeś? I co? Coś fajnego?
Poza tym nic nie widzę.
Znaczy poza czym?
Poza tym, że go zabiłem.
Nie. Złodzieje. Dobra, no to no spoko, no pokonaliśmy go. Nie wiem, o co chodziło. Nie ma nic, tak? Żadnego dropu nie zauważyłeś?
Baner jest, ale to jakiś zwykły. Piracki.
No to jednak nie zwracam honoru. No ale dobra, chociaż zabawy troszkę mieliśmy z nim. No nie, no mógłby coś dropnąć fajnego.
No tak to.
Tak to kappa, taka kuppa raczej nawet. Dobra, to sobie przepalę jeszcze trochę tego adamantytu munimu. 4, a! Będzie na zbroję.
Co ja posprzedaję te złote meble, bo są strasznie drogie. Po 2 golda.
Tak?
No.
Chociaż tyle. Dobra, ja tutaj po quick stackuję. Ja w sumie też to zrobię, po co nam one. Pip. Pip.
Te koszulki nie są wcale jakieś fajne też je
Golden Clock, dobra. To też mi niepotrzebne. To zostawię, bo się może przydać z Gredziowi. I tyle. No ale przynajmniej trochę golda pozdobywaliśmy.
No.
Oczywiście mi się musi wszystko pieprzyć w tym ekwipunku. Dobra. Gdzie jest tax collector? O, tak on sobie tu wygląda. Teodor się nazywa. Dostajemy 5 golda od niego i sobie mamy pieniążki za posiadanie NPC-ów. No i tyle w sumie, nie?
No bo co?
Dziękuję. Nie, no ja muszę sobie jakąś broń wyczarować. No na goblińskiej tym przyzywaniu jest jakaś fajna broń, tylko one też będą pewnie wzmocnione. No i kurde, szkoda, że nic nie wypadło z tego, naprawdę. Poczytam na internecie, czy coś tam z tego leci. A wam na razie dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Był ze mną Paweł. Był, halo?
Byłem.
Był. No i zabiliśmy piratów.
Byłem.
Papa! Łapki w górę jeszcze można. I do Pawła zapraszam. O, cześć.